Dziś zegarek sportowy, który policzy Wam kroki, ale nie ma setnych w stoperze. Cześć wszystkim, ja jestem Krystian, a to jest kanał Kaktus dwadzieścia cztery. Mam dziś dla Was prezentację modelu G B D sto, czyli uboższej wersji G B D H tysiąc. Uboższej, ale czy gorszej? Ocencie sami i dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Zaczynamy! G B D sto jest zegarkiem dla sportowców. Zarówno jego funkcje, jak i design mówią nam o tym na każdym kroku. Ten model występuje w kilku kolorach. Ja mam dzisiaj ten dla Was z sygnaturą jeden A siedem E R, czyli, y, czarno-niebieska, y, tarcza i biały pasek. Ten model w momencie premiery, mm, tego materiału jest w naszym sklepie na promocji. Zamiast sześćset trzydziestu dziewięciu złotych zapłacicie tylko czterysta osiemdziesiąt trzy. E, myślę, że warto się skusić, szczególnie jeśli ktoś jest fanem uprawiania sportu. Link znajdziecie w opisie filmu i ja oczywiście zapraszam Was do lajkowania i subskrybowania naszego kanału. Wspomnę tylko jeszcze, że dzisiejszy film nie jest dokładnym pokazaniem wszystkich funkcji tego zegarka, a prezentacją. Także przechodzimy do unboxingu. No i jest standardowo, kartonik otwieramy. W środku mamy puszkę. To jest ta wersja jeden A siedem E R, czyli ta, y, czarna z niebieskim kółkiem i białym paskiem. Mam wątpliwości co do tego białego paska. Na pewno ładnie wygląda, ale pytanie, jak długo zostanie biały. Jak widzicie, zegarek jest całkowicie cyfrowy. Pasek i koperta wykonana z tworzywa. E, Ta niebieska część, mimo że sprawia wrażenie metalowej, wcale taka nie jest i wcale mnie to nie dziwi. Oczywiście widać tu podobieństwo do G B D H tysiąc. Miłą niespodzianką w tym modelu jest negatywny wyświetlacz wykonany w technologii Memory in Pixel L C D. Cokolwiek to oznacza, mamy tu wyświetlacz negatywny, na którym coś widać. I to bardzo dobrze. Jest on chroniony szkiełkiem mineralnym. Obudowa mieści pięć przycisków i tutaj mam co do nich pewne wątpliwości, bo mimo tego, że zostały zaprojektowane tak, żeby nie ślizgały się na nich palce, to sprawiają wrażenie mało trwałych przez to, że się tak dziwnie ruszają. No ale bardzo dobrze się ich używa. Być może jest to celowy zabieg, a ja się nie znam. Użytkownicy, dajcie znać, jak te przyciski sprawiają się na co dzień.
Jeśli jesteśmy już przy kopercie, to jej wymiary wynoszą pięćdziesiąt osiem milimetrów wysokości, czterdzieści dziewięć szerokości i siedemnaście grubości. E, przechodząc do paska, mamy tutaj charakterystyczne dla tego modelu podkładki. Mają one za zadanie lepiej trzymać zegarek na nadgarstku. Pasek ma szerokość dwudziestu sześciu milimetrów i ma wyrazistą strukturę, co w zamierzeniu ma też trzymać zegarek stabilnie na nadgarstku, na przykład wtedy, kiedy się spocicie podczas biegania. E, na koniec pokażę Wam jeszcze podświetlenie i tutaj miłe zaskoczenie, w ciemności wszystko widać. Standardowo dla modeli G-Shocka mamy tutaj odporność na wstrząsy i odporność na zanurzenie w wodzie w warunkach ciśnienia do dwudziestu atmosfer. Zegarek jest wyposażony w funkcję timera i stopera, w tym przypadku z możliwością ustawiania interwałów. Alarm wraz z budzikiem, funkcję mute, czyli całkowite wyciszenie dźwięków operacyjnych przycisków zegarka i tryb samolotowy powodujący przełączenie zegarka w tryb offline, co powoduje dezaktywację G P S, Waveceptora i innych funkcji Bluetooth i Wi-Fi. Co do Bluetooth, ciekawą funkcją jest, że zegarek synchronizuje się z urządzeniami mobilnymi. Dzięki tej technologii zegarek może zastąpić telefon. W zależności od modelu, na przykład połączyć się z dedykowanymi aplikacjami, powiadomić użytkownika o nadchodzącym połączeniu, także za pomocą wibracji. Z funkcji stricte sportowych mamy tutaj krokomierz, czyli licznik kroków z możliwością ustawienia wartości docelowej, śledzenia postępu w formie wykresu liczby kroków dla wybranej daty. Mamy tutaj pamięć okrążeń. Zapisuje ona i przechowuje w zegarku czasy okrążeń ze stopera. Aby odblokować wszystkie możliwości tego urządzenia, w tym sportowe, konieczna jest instalacja specjalnej, dedykowanej aplikacji na smartfonie, który zamierzamy połączyć z urządzeniem. Tak jak mówiłem na początku, G B D sto to zegarek skierowany do osób aktywnych fizycznie. Za niecałe pięćset złotych dostajecie urządzenie, które pomoże Wam w monitorowaniu Waszych sportowych postępów. Oczywiście do możliwości G B D H tysiąc sporo mu jeszcze brakuje, ale różnica ta wynika w głównej mierze z minimum tysiąca pięciuset złotych więcej, jakie trzeba zapłacić za G B D H. Biorąc pod uwagę ilość funkcji, jaką oferuje, W tym przedziale cenowym myślę, że znajdzie wielu entuzjastów. Link do prezentowanego modelu znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam także na kaktus dwadzieścia cztery, gdzie znajdziecie setki innych zegarków. Warto wspomnieć, że kaktus dwadzieścia cztery wprowadził właśnie możliwość zwrotu towaru do stu dni od zakupu. Także macie bardzo dużo czasu na zmianę zdania albo wymianę, mm, zakupionego modelu na inny. W każdym razie to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.